Nie, bo kurwa zgłosiłem prawa autorskie za tego streama, bo siedzieli przez 2 godziny i nas wyzywali, oglądając mojego streama.
A. Okej. I co, zbanowałeś ich?
2 a przesyła 9 zł i
Zbanowałeś ich?
Tak.
75 groszy.
A ty chujem jesteś,
O.
Powiedz mi tam, że teraz wuja będzie pieniądze pod drzwi dostawał.
stary. <laughs> No to jest to zabawne, ale nieładne.
Nie będzie nikt kurwa siedzieć i mnie wyzywać, kurwa. Ja nie jestem niczyim kurwa psem.
No pod tym kątem masz rację, znaczy gdyby oglądali, żeby oglądać, to spoko, ale jeżeli oglądali tylko po to, żeby cię wyzywać, to tak, no to...
No.
Tak jakby jest to swego rodzaju outplay niewątpliwy.
I teraz tak, kurwa, bo pewnie to oglądasz. Jak nie przeprosisz, kurwa, w filmie, nagrasz film, przepraszam Sergiusz, już tak więcej nie zrobię, źle się zachowałem, to wyślę do YouTube'a prośbę, żeby ściągnęli to roszczenie. Kurwa, skończyło. Ale straszne dziewczynki mnie teraz będą wyzywać. O. O.
Aha. No nic. No ale czy rozumiem Spicy Milk?
Edyta Wróbel mnie wyzywa. Ciekawe ile ma lat? Pewnie 10.
Bo ja również mam podobne podejście i ja też gdybym wszedł z jakimś majątkiem w związek, to też wolałbym mieć